Witam, z tej strony Z.Y.Z Golden Era Fight. Dzisiaj porozmawiamy sobie na temat związany z naszym zdrowiem, a konkretnie czy alkohol ma dobry wpływ na nasze zdrowie. Otóż alkohol ma bardzo negatywny wpływ na nasze zdrowie. Wielu ludzi mogło się o tym przekonać bardzo dotkliwie, ale to w końcowej fazie, tak, przygody z alkoholem. A my sobie powiemy o podstępnych fazach alkoholu, bo to jest bardzo ważne, uważam, i wielu ludzi się na to dało złapać. Przespali ten moment, tak, kluczowy, a potem to już było, umarł w butach, tak. No, o co chodzi? Chodzi o sterowanie naszej psychiki przez alkohol, przez wpływ na różne receptory, na wydzielanie hormonów, szczęścia, różnych substancji chemicznych też w mózgu, które powstają i są wydzielane. Tak, a alkohol bardzo sprytnie to wszystko zaburza. Tak, i dlaczego tego można nie zauważyć? Ponieważ człowiek będzie się stymulować alkoholem w niewielkich dawkach i będzie wszystko ogarniał, tak? Nie narobi sobie wstydu, nie narobi sobie problemów, nie zgubi portfela, pieniędzy, wypije sobie parę piwek czy parę drinków w weekend i jest fajnie, tak? Jeden rok, drugi rok, trzeci rok, czwarty rok, może tak być, tak? Może 10 lat tak robić. Przyjdzie 11 rok, no i niestety pójdzie już na głęboką wodę. Może 20 lat tak robić. Może całe życie robić i będzie wszystko dobrze, tak? Nie każdy staje się alkoholikiem, tak? Ale mówimy o tym niebezpiecznym <clears throat> momencie, jakim jest właśnie wpływ alkoholu na psychikę. Bo wtedy alkohol nie daje o sobie tak znać negatywnie. I co się robi z tą psychiką? Co się może zrobić z tą psychiką po jakimś czasie? Nasze życie staje się wtedy, z naszego punktu widzenia, spowodowanego spożywaniem alkoholu. Nasze życie staje się szare, burę, ponure. Tracimy radość, tracimy smak, tak? Zabierane nam są emocjonalne przyprawy z życia. Nie cieszymy się już z prostych rzeczy, tak? Radość czerpiemy po wypiciu kieliszka, drinka, piwka. Zaczyna to wszystko w jeden kąt iść, tak? W jeden kąt rozrywki.
Tak, no, życie się wtedy robi szare. No i wtedy jest ten bardzo niebezpieczny moment. Coraz więcej, coraz częściej, coraz więcej, coraz częściej, tak? I wtedy już wchodzimy na ten wyższy level, tak? I wtedy to już wszyscy są olśnieni, o ten już za dużo pije i tak dalej. Ale uważam, że początki w wielu przypadkach mogą się zacząć właśnie już wtedy, od powolnego, cichego rozbrajania naszej delikatnej, kolorowej psychiki, tak? Alkohol zniszczy to, wprowadzi szarość, a kolory tylko wtedy, kiedy się sięgnie po alkohol. No, to wam chciałem powiedzieć, tak? No, co jeszcze? Chciałem też powiedzieć, co jest jeszcze ważne. Stan społeczny, status materialny nie ma związku z tym, czy się zostanie alkoholikiem, tak? To może biedny zostać, może bogaty zostać. Tak samo wiek nie gra roli. Można zostać młody alkoholikiem, można zostać w późniejszym wieku, tak? Rozkręcić się. To jest bardzo podstępna substancja. A w naszym kraju to jest jak tradycja. Ludzie nie widzą problemu. W sklepach pełne półki są, a ilu ludziom to zniszczyło życie, tak? No. I ja mam bardzo duży dystans do alkoholu. Bardzo zawsze z tyłu głowy, jeżeli już spożywałem, to miałem zawsze to, że to jest trucizna i płata figle, tak? I lepiej sobie odmówić, niż ma zaszkodzić, tak? No, więc jeszcze raz, nie polecam, jak najdalej od tego, nie igrać z ogniem. Nie wiadomo, kto jakie ma geny, jakie predyspozycje, więc lepiej dwa razy się zastanowić, wypić sobie wodę, może być jakaś multiwitamina, ale od alkoholu z daleka. No, to hej.